Cześć! Dzisiaj kolejne wyzwanie naszego kalendarza adwentowego Głos jak dzwon. Mam nadzieję, że wcześniejsze zadania zostały wykonane. Zostało nam bardzo niewiele czasu do Wigilii. Sprawdźmy, co dzisiaj ukryło się w kopercie z numerem dziewiętnaście. dziewiętnasty grudzień. Nauczmy się wspólnie piosenki świątecznej. Dziś, oddychając, kiedy słyszysz słowa. Nie ma problemu. Za chwilę przeczytam Ci słowa piosenki świątecznej, a Ty zamknij oczy i postaraj przenieść się w swojej wyobraźni do sytuacji, którą za chwilę Ci opowiem. Po prostu wycisz się. Gotów? Bo ja tak. Pa, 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 pa. Ciągną, ciągną sanie góralskie koniki. Hej, jadą w saniach panny, przy nich Janosiki. Coraz który krzyknie, nie wiadomo na co. Hej, echo odpowiada, bo mu za to płacą. Spod kopyt lecą skry. Hej, lecą skry. Zmarznięta ziemia drży. Hej, ziemia drży. Dziewczyna tuli się. Hej, tuli się. Z kopyta kulig rwie, hej, kulig rwie. Patrz, gwiazdy świecą w domach, nisko na dnie. Z kopyta kulig rwie.
Pędzi, pędzi kulig niczym błyskawica. Hej, porwali te panny prosto od Kmicica. Zbójnik od Kmicica, zbójnik szeroki. Hej, z wierzchu baranica, a pod spodem smoking. Pa, pa, pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. To wszystko na dziś. Myślę, że do Wigilii nauczymy się razem tej piosenki. A na razie zostań z nią. Oddychaj. Pomyśl o słowach. Naciśnij dzwoneczek. Subskrybuj kanał, żeby wiedzieć o kolejnych filmach z kalendarza adwentowego. Jutro na pewno się pojawi kolejny dzień, dwudziestego grudzień. Fox Edukacja. Zapraszam na Facebooka i Instagram. A teraz mówię Ci dobranoc i do zobaczenia.